Anioły są wokół nas.
Słuchajcie, dalsza część tego, co się dzieje w Kurozwękach. Cała noc, którą Valerian jechał na rowerze w kriokomorze, Patrycja, która mu towarzyszyła i miała tak zwaną noc jakucką, czyli 6 godzin w śpiworze przy zdecydowanie ujemnych temperaturach. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jaki wpływ na człowieka mają niskie temperatury z ekspertem, ja myślę, jedynym w Polsce, od kriokomory, który również tutaj ma taką kriokomorę mobilną, którą widzicie za plecami, dzięki której Valerian może tutaj różne wyczyny robić. Przedstawiam Wam Emilian z Graja.
Witam Was wszystkich.
Emilian, jak się zaczęła Twoja przygoda z Walerianem?
Waleriana poznałem trochę ponad rok temu. Poszukiwał kriokomory na to, po to, żeby zrobić rekord, swój pierwszy rekord duży Guinnessa w kriokomorze, czyli jazda na rowerze stacjonarnym w minus 100 stopniach przez ileś godzin. Nie wiedział ile jeszcze. Nie wiem, czy nie mógł się dogadać z innymi producentami. W każdym bądź razie zadał mi dwa pytania. To rozmowa była króciutka i treściwa. Gdzie ja jestem? We Wrocławiu. Czy ja mogę przyjechać za 6 godzin? Ja mówię, proszę bardzo, bo chcę zobaczyć, proszę bardzo. I tak poznałem Waleriana. Valerian wszedł do komory, zobaczył, mówi, biorę. <laughs> Ja mówię, ale do czego? <laughs> Poczekaj. Chcę zrobić rekord Guinnessa i tu opowiedział całą tam scenariusz sytuacji. No i tak się zaczęła współpraca.
Ale to wtedy było parę godzin, teraz prawie 24, czyli zostałeś wrzucony na głęboką wodę, tak mi się wydaje, prawda?
Ja myślę, że tutaj samo powiedzenie wrzucone na głęboką wodę jest takie troszeczkę obok, dlatego że tej głębokiej wody nie ma. Nikt nie robił tego przed nami. Ani Valerian, ani ja. Kriokomory w normalnym układzie pracują 4 godziny, czasami 5, później musi być przerwa, rozmrażanie. Są używane przede wszystkim do zabiegów krioterapii ogólnoustrojowej, po to, żeby leczyć, rehabilitować, odnowę biologiczną robić, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, łącznie z kosmetologicznymi, tudzież na przykład leczone są depresje też zabiegami.
O, to bardzo mnie ciekawi, bo depresji jest bardzo dużo, a teraz jeszcze w czasach COVID-u to po prostu narosło na maksa. Ludzka psychika nie jest odporna na ten stres i bieg, jaki jest zafundowany w XXI wieku człowiekowi.
Powiedz mi tak, jeżeli chodzi o te lecznicze właściwości, no wiadomo od zarania dziejów, że zimno dobrze działa na człowieka. Ja uważam, że lepsze dla człowieka jest zimno niż ciepło, bo można się ubrać, ale rozebrać się ze skóry już nie da. Natomiast Valerian tutaj pokazuje, że można pokonywać takie niesamowite różnice temperatur. Tutaj jest minus 150, no potem oczywiście ta temperatura była troszeczkę podniesiona, a teraz jedzie w saunie, prawda? Czyli dodatnie i to mocno dodatnie temperatury. I on pokazuje, że ludzki organizm to wytrzymuje. Powiedz mi, jak najniżej dałeś mu temperaturę, najniższą? Jaka najniższa była próba?
Ja może zacznę troszeczkę inaczej, bo to wyjaśni ludziom, o co chodzi w krioterapii. Troszkę mi czasu zajęło, żeby sformułować określenie tłumaczące ludziom, co krioterapia robi. Bo w sposób jadalny i taki bardzo czytelny dla ludzi. Każdy z nas ma na ciele, na skórze 35 tysięcy, około 35 tysięcy receptorów ciepła i 250 tysięcy receptorów zimna. W momencie, kiedy my wchodzimy do komory, do minus 115, 135 stopni, to jest zależnie jak się tam adaptują organizmy, następuje taka ilość informacji do mózgu, że mózg zakłada się, że tego nie analizuje, tylko wydaje rozkaz do ciała, bronimy organizm. Wytwarzany jest naturalnie przez nas samych testosteron, adrenalina, beta-endorfiny i tak dalej, i tak dalej.
Czyli antydepresanty.
Również, oczywiście, że tak, również ustrój rozszerza naczynia krwionośne i pompuje krew jakby wzbogaconą o tlen. I to jest pierwsza rzecz. Natomiast z walerianem ja bym nie chciał tworzyć legend, unikam mitów i legend, dlatego że Valerian jest człowiekiem, który już od długiego czasu używa niskich temperatur i on ma przestawiony organizm. Normalny człowiek nie zniesie tego, nie da rady. To trzeba lat, najpierw morsowania, później jeszcze treningów różnych w różnych warunkach i dopiero możemy mówić, że to się da. Osobiście ja bałbym się tyle czasu przebywać w takim otoczeniu, bo nie jestem.
No bo powiedzmy, że leczniczo to jest około 3 minut, prawda?
Leczniczo robimy to w temperaturze minus 115 do 135, tak jak mówiłem, i zabieg trwa tak naprawdę w głównej komorze 3 minuty. Całość 3,5, ale 30 sekund spędzamy we wstępnej komorze, w której jest o połowę niższa temperatura, żeby zaaklimatyzować, a żeby nie było jakichś udarów.
Powiedz mi, bo ty od lat się tym tematem zajmujesz. Czy ty prowadzisz jakieś badania? Czy gdzieś można na ten temat poczytać? Czy ty masz jakąś stronę? Tak, żeby ludzie się bardziej tym tematem zainteresowali? Bo ja uważam, że w obecnym cywilizacyjnym chaosie jest to jakieś rozwiązanie dla ludzkości.
Tak naprawdę bezpośrednio badań medycznych my nie prowadzimy sami, tylko zawsze we współpracy z lekarzami.
Czyli tak jak tutaj mamy Medic Rescue Team, tak?
Dokładnie. I oni dokonują pomiarów, oni wiedzą, jakie są procedury, oni wiedzą, jak to trzeba zrobić, żeby to było można pokazać na świecie, żeby to było powtarzalne, bo nauka tego wymaga. Natomiast nasze badania dotyczą na przykład wytrzymałości materiałów, z których skonstruowana jest komora, ucieczki zimna, czyli izolacji i różnych, różnych rzeczy związanych z konstrukcją. Ja naprawdę...
Wytrzymałość też sprzętu, prawda, na którym Valerian jedzie.
Z rowerem jest inaczej, bo to jest specjalnie przygotowany rower, dlatego że na przykład ciekawostką jest to, ten rower nie ma smarów. I na przykład ten rower, na którym jechał Valerian w Kurozwękach, on się po 19 godzinach zużył. Polega to na tym, że wytarła się stal, bo tam nie było żadnych smarów. Dlaczego? No bo w minus 150, 160, 170 stopni smar zamarznie do twardości stali. Także to zostawmy temat. Ja mówię o komorze, o tym, żeby był otoczenie, żeby to miało jakiś tam klimat, żeby nie wystraszyło, żeby nie stresowało i tak dalej, i tak dalej. A nas interesują właśnie przejścia, temperatur, jak się zachowują materiały. A z tym czasami jest różnie.
To wszystko, co mówisz, jest szalenie ciekawe, ale ponawiam pytanie. Gdzie można o tym poczytać? Czy ty prowadzisz jakiś, nie wiem, blog, jakąś stronę internetową? Jak ludzie się mogą z tobą kontaktować?
Z tym jest troszeczkę tak na opak, dlatego że ja dość dużo pracuję i długo. Poczytać można na naszej stronie, to jest strona www.z-audiomed.pl. I tam mam opisane działanie krioterapii, dziedziny krioterapii, że na przykład można z powodzeniem na świecie stosują się już od lat w sporcie i tak dalej, i tak dalej. W medycynie, w rehabilitacji, również stosowane są w procesach uzdatniania i uruchamiania osób starszych, w fitnessie, w odnowie biologicznej, regeneracji i tak dalej. A także w leczeniu depresji. Psychiatrzy to już bardzo często używają, bo wszystkie te rzeczy, które produkuje organizm, są nasze naturalne. One nie są z zewnątrz. Tylko my pobudzamy mega mocnym potrząśnięciem organizm, mózgiem organizm do tego, żeby on zaczął po prostu się bronić tak, jak natura go ułożyła i stworzyła.
No ja jeszcze do tego dodam, słuchajcie, ja to obserwuję z mojej dziedziny, czyli chirurgii plastycznej, medycyny estetycznej. Kriokomora odmładza.
I uważam, że jest to o wiele lepsze niż różne zabiegi, którym ludzie się poddają, płacąc ciężkie pieniądze. Także zapraszam ludzi do kriokomory, jeżeli chcecie być młodsi, zdrowsi, a przede wszystkim, jeżeli chcecie odporniejsi, tak,
Odporniejsi. Budujemy odporność bardzo dużą.
a w czasach, kiedy mamy COVID, inne infekcje, bo COVID to jest jedną z infekcji, tych infekcji jest mnóstwo. Kluczem do tego, żeby być zdrowym, jest odporność. A tutaj w kriokomorze my tą odporność zyskujemy. Czy ja dobrze mówię, Emilian?
Dokładnie tak. Można ją zbudować, oczywiście nie za pierwszym wejściem, tam są serie zabiegów, z konsultacją, z fachowcami, lekarzami, którzy pasjonują się i wiedzą, jak używać krioterapii. Można bardzo dużo odporność zrobić.
Słuchajcie, tutaj jest upał dzisiaj w Kurozwękach, a mnie się marzy tutaj z zawodowymi morsami, tak to mogę powiedzieć, wejść za chwilę do bali minus 20. Ja nie jestem jeszcze takim morsem, żeby wejść do minus 50, tak jak to robi Elza, Valerian czy Piotr. Ale chcę spróbować, operator kamery też już o tym po prostu marzy, więc żegnamy Was z pięknych Kurozwęk. Myślę, że jeszcze nie raz spotkamy się, tak jak ja śledzę losy Waleriana, wiecie, że o nim książkę piszę, tak myślę, że z Emilianem też będę w kontakcie, ponieważ kriokomora mnie pasjonuje, sama na sobie przetestowałam. Jest to naprawdę fantastyczne lekarstwo. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Szukajcie informacji, korzystajcie i idźcie w kierunku naturalnych metod. One działają.
Dziękujemy i pozdrawiamy z Kurozwęk.
Anioły są wokół nas.